Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, któż jest kłamcą, jeśli nie ten, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem? Ten właśnie jest antychrystem, który nie uznaje Ojca i Syna. Każdy, kto nie uznaje Syna, nie ma też i Ojca. Kto zaś uznaje Syna, ten ma i Ojca. Wy zaś zachowujecie w sobie to, co słyszeliście od początku. Jeżeli będzie trwało w was to, co słyszeliście od początku, to i wy będziecie trwać w Synu i w Ojcu. A obietnicą tą, daną przez Niego samego, jest życie wieczne. To wszystko napisałem wam o tych, którzy wprowadzają was w błąd. Co do was, to namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, trwa w was i nie potrzebujecie pouczenia od nikogo, ponieważ Jego namaszczenie poucza was o wszystkim. Ono jest prawdziwe i nie jest kłamstwem. To też trwajcie w Nim tak, jak was nauczył. Teraz właśnie trwajcie w Nim, dzieci, abyśmy, gdy się zjawi, mieli w Nim ufność i w dniu Jego przyjścia nie doznali wstydu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Takie jest świadectwo Jana, gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy go wysłali. Co mówisz sam o sobie?
Odpowiedział: jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów. I zadawali mu pytania, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja.
Alleluja. Alleluja. Alleluja. Alleluja. Alleluja.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Zatrzymamy się krótko nad dzisiejszą Ewangelią. Ona już tyle razy była w tym roku. Kim Ty jesteś? Ani się za Mesjasza Jan nie uznał, ani Eliasza, ani za proroka. Podoba się mi tu dżentelmeńskość faryzeuszy, bo to jest pewna próba osądu. Zadają mu pytania, kim jesteś, byśmy mogli dać odpowiedź, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Takie mi przyszła myśl, na tych wszystkich ściganiach nikt nie zadał mi pytania, co głosisz, o co ci chodzi? Albo nie dano zarzutu w drugą stronę. Tylko wyrok. Co mówisz o sobie? Jeśli by się dziś zapytali, powiedziałbym to samo, co Jan Chrzciciel. Jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską. Oczywiście, że się faryzeuszom współczesnym wiele nie widzi. Dlaczego chrzcisz wodą? Jan to sprytnie odpowiada, pośród ja chrzczę wodą, ale pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, a który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka od jego sandała.
Król nadchodzi. Godzina oczyszczenia ziemi, a oni mają problem. Czy robi nabożeństwa uzdrawienia, czy nie? Czy chrzcić dzieci nienarodzone? I debatują. I tworzą herezję nad herezjami, bo mówią, że dzieci nienarodzone do nieba prosto idą. To już Sobór w Efezie potępił tego typu wypowiedzi, a oni odkrywają na nowo i w zaparte idą. Mają problem, jaki król? Sługa tak, ale władca, imperator? Pomieszało się im w głowie. Myślą, że Bóg będzie się ogłaszał królem. Przecież on już jest władcą świata. Z faktu stworzenia świata. Natomiast jest problem, że Bóg chce, żeby go ludzie ogłosili. To jest takie oczywiste i proste. Bóg nie chce niczego poburzyć. I zapowiada. To powiedział przed 80 laty Rozalii Celakównej. Dokonacie intronizacji, ja wam pomogę. Ja was uświęcę. Ja was wesprze. A oni mówią, że jak będziemy w sercu gotowi, czy chcą dokonać nawrócenia świata sami, bez Boga. I mamy taki stan, że 80% ludzkości nie zna Boga na świecie. Mamy taki potencjał, 400 tysięcy kapłanów. Jeszcze kilkadziesiąt tysięcy świątyń na świecie. Miejsc kultu. Zapomnieli o tym, że temu, któremu służą, nie są godni odwiązać rzemyka u sandałów. Dlatego dzisiaj wprowadzam was w tę wielką miłość Boga i wygłaszam trzecie kazanie na temat drogi czasów ostatecznych. Mówię o niesłychanej ofercie Boga, która jest ukierunkowana na każdego człowieka. Gościliśmy tutaj podczas Sylwestra artystę, fotografika, stylistę, Anglika, który rok temu został trafiony do Boga. Nawrócił się. Widzieliście jego zachowania przy Komunii Świętej. Przepraszał, że nie był w stanie. Oto było niekontrolowane jego ruchy, jego upadanie na twarz. Łaska Boga go niesłychanie dotknęła. Bóg go ogarnął z tej półki miłości drogi czasów ostatecznych, a oni mają dalej problem.
A Pan Bóg mówi, pragnę miłości. Pragnę, abyście rzucili się w objęcia miłości z pełną ufnością, jaką posiada dziecko. W innych tekstach mówi, jako niemowlę. Ja jestem miłość. Droga do mnie jest drogą powierzenia się miłości, ale wcześniej żąda, to co mówiłem ostatnio, Bóg poznania miłości i pokochania. Dlatego też w tej formacji pokochania i poznania miłości daję wam cały czas teksty. Nie zmienia się to nic. Katarzyna Emmerich, Maria Valtorta, Vassula Ryden, Katalina Rivas, Maria Zagredy. Czytajcie! Podobał się mi ostatnio rycerz, który ofiarował orędzia Pana Jezusa do kapłanów, kapłanowi. Ale wiesz co, mówi młodzieńcowi kapłan, ale tu nie ma imprimatur. A on ni w pięć, ni w dziesięć mu mówi, księże, to weźże ksiądz to przeczytaj. Jak masz ducha odpowiedzialności, są błędy, wytocz komisję. I wydajcie dekret, gdzie są błędy. A masz rację. Weź, przeczytaj. Jeszcze jedną książkę polecam, Stefana Gobiego, Orędzia Matki Bożej, też do kapłanów. I to jest przestrzeń, gdzie musi być wysiłek, by poznać miłość. Słyszeliście, rozważaliśmy te refleksje betlejemskie w oparciu o Marię Valtortę. Z jakim pietyzmem teraz ja sam patrzę na stajenkę. Zrozumiałem ekstazę rodzenia, zasłonę Betlejem. Jakie jest cudowne Boże prowadzenie. Zrozumiałem, jak Matka Boża była zakotwiczona w realności życia takiego samego jak Pan, mama, czy państwo, takie same kłopoty, rozumiecie? Tylko zanurzenie w Bogu powodowało, że udawało się te przeszkody omijać, przekonywać, usuwać. Wchodząc na tę drogę, Pan Bóg daje również cały szereg uwag, aby człowiek nie doprowadził siebie do ślepego zaułku. Bo wiele jest w tym świecie znaków i zwodniczych proroctw i ogromne jest zwodzenie ludzi tysiącem nowych modlitw i nakazów.
Cieszę się, że Episkopat Polski ma ponoć wydać list pasterski o prywatnych objawieniach. Gdyby tego problemu nie było w skali światowej czy na ziemi polskiej, to nie ma co pisać, bo wszyscy się boją. Czego się boicie? Gdyby tego problemu nie było, nie byłoby listu. Jestem przeciekaw, co wymyślą i jak będą dokumentowali. Przypuszczam, że powstanie niejedno kazanie jeszcze na temat listu episkopatu. A jest prawdą, że żyjemy w dziesiątkach, w tysiącach tak zwanych prywatnych objawień. Co chwilę przesyłacie mailami to numer 538, to jakiś żywy płomień, to jakaś Krysia, to jakaś Stasia, to jakiś nowy Adam, rozumiecie? I to czytacie cały czas napięcie i pamiętam, jaka była akcja w czerwcu, gorączka nakazu. Proszę księdza, niech ksiądz ogłosi 13-dniowy post, bo ten tak powiedział. 13 dni. Ja mówię, ale z czym to związane? Z jakim to jest zwyczajem związane 13 dni? Jedna Matka Boża mówi prosto, zachęca. W środę i w piątek w Medjugorje. No i wystarczy. 13 ludzi, bo jakiś tam ktoś powiedział. Przecież mamy takie modlitwy. Jak to księże pójdzie, jak ksiądz to sklepnie, 100% złe jest. Posłuchajcie, co mówi Pan Jezus. Nie starajcie się w krótkim czasie, jaki wam pozostaje, zgłębiać wszystkich pism, wszystkich umartwień i nakazów prawa. Gdybym tylko przeglądał wszystkie maile, jakie przysyłacie, to mnie brakuje 24 godziny czytania. Tych pism, tych haseł. Ktoś do mnie przychodzi, księdza, tu mam zbiór prywatnych objawień, 300 stron. Niech ksiądz przeglądnie. No ale z punktu odpowiedzialności to jest 3 miesiące pracy. Zdanie po zdaniu, jest coś niejasnego, szukaj u ojca Kościoła, czy ktoś to święty powiedział. To musi potężna biblioteka, potężna praca, no bo ma. Mówię wam, w zeszłym roku kilkanaście takich spotkań miałem, wszystko opętane, wszystko pouciekało. Takie opracowania, takie broszury. Wy sobie nie zdajecie sprawy, jak szatan uwodzi, jakie jest dzisiaj pisanie. Jakie jest połączenie różnych kultur, religii, jaki to jest synkretyzm, coś nieprawdopodobnego. Pragnę prostoty. Wasze dusze zwodzone są tysiącem znaków i proroctw, tysiącem nowych modlitw i nakazów. Ja jestem prosty i pragnę O czym chcę wam dziś i pragnę jednego, o czym chcę wam dziś powiedzieć. Chcę od was miłości. Zapamiętajcie to jedno. Niech cała reszta, niech rygorystyczne przestrzeganie prawa wypływa z miłości. Niech modlitwy i umartwienia będą owocem miłości. Panie, ja Cię kocham. To robię nie, że jak wykonam przez miesiąc, to nie. To robię z tego faktu, że Cię kocham i nic nie oczekuję. My musimy na taką półkę wejść. Wtedy się rodzi pragnienie Boga, życie Nim. A my ciągle w ilościach, wadze, w datach. Pan Bóg przestrzega przed tym. Proszę was i nalegam, skupcie się na tym jednym, na waszych sercach. Jeśli wasze serca miłują, sami będziecie spełniać moje pragnienie i wypełnienie mojego prawa. A także ofiarowanie mi waszych umartwień będzie dla was tak naturalne, że nie będzie wymagało większego wysiłku. Tu wam już ogłaszam. Wszystkich prywatnych objawień mam już dosyć. Ktokolwiek przyjeżdża, odsyłam do proboszcza miejsca, do biskupa. Tam są następni kapłani. Wszystkich dodatkowych modlitw, postów jest wystarczająco. W niedługim czasie wydam wam niezbędnik rycerza Chrystusa Króla. I te z naszej duchowości, tylko te nasze modlitwy, tajemnica szczęścia, do krwi, takie proste, w formie malutkiej do kieszonki sobie wkładasz. I nie musisz wszystkiego, ale zatopiony w jednym duchu, w jednym kierunku stworzymy potężną masę ducha. A dzisiaj leci różaniec, o, jutro nowena do Dzieciątka Jezus, to się skończy. I drodzy Państwo, no idzie się skichać, to się nie idzie wytrzymać. W gorliwości modlitwy. Zapytać się mojej mamusi, czy przyjęłaby jeszcze jakieś dodatkowe modlitwy. Patrzcie, kiwa głową, to nie ma. Choćby jak ma od pół do drugiej, do czwartej tyle modlitw, wieczorem jeszcze swoje. Czy mamusiu 4 godziny ci wystarczy? Świat. To w klasztorze tego nie ma. A tu cały czas lawina, karteczka za karteczką, kolejna, a jakbyś Ritę pociągnął, a jakbyś Edytę chwycił, a jakby tamto, tam. I cały czas żyjecie w potężnym stresie. Kiedy będzie ciężko, chwycisz Ritę. Dalej mówi Pan Jezus, ta droga czasów ostatecznych jest ofertą Boga dla wszystkich ludzi. Nawet najbardziej uświniony człowiek jest na nią zapraszany.
I tu Pan wyjaśnia. Ponieważ na tej drodze ja sam niosę duszę do raju, mogą na nią wstąpić ci, którzy potrafią już chodzić. Ci, którzy dopiero nauczyli się chodzić. I ci, którzy nie potrafią jeszcze chodzić, wciąż się chwieją i upadają. I ci, którzy zaledwie raczkują, i ci, którzy potrafią się tylko czołgać. Jest to, Pan tu wymienia wszystkie możliwości zachowania człowieka w pionie, w leżeniu, w raczkowaniu, że każdy taki typ ludzki na tej drodze ma miejsce. Tak, wzywam was wszystkich, ułomnych, chorych, zepsutych i poranionych. Wejdźcie zaledwie do bram mojego królestwa, a tam, choćbyście upadli po pierwszym kroku, dusze wasze zostaną ocalone. Lecz kiedy zamkną te wrota, nikt więcej nie będzie mógł przybliżyć się do mnie i do mojego królestwa. Jest to nieprawdopodobna łaska. Niczego nie zdradzam, bo dziś od osoby X dowiedziałem się o osobie X, która była u nas tutaj na Sylwestrze. 25 lat nie była do spowiedzi. Osoba X, która mi przekazała świadectwo o osobie X nawróconej, podrzucała jej linki moich kazań. I Pan Bóg sprawił, że na Chrystusa Króla z nią tą duszę. Wiecie, gdzie się spowiadała? W katedrze wawelskiej w Krakowie. Za granicy, za świata. Długa była to spowiedź. I było ogromne zmaganie, bo to spowiednik się pyta, a co cię nawróciło? Co było przyczyną twojego powrotu do Boga? A ona mówi, kazania księdza Natanka. No to jegomość wyskoczył jak fabryka, jak kogut na kurę, a on suspendowany prze księdza. Wiem to, ale on nawrócił. Bóg przez niego dotknął mnie. W kółko to samo, a ona ciągle. Bóg przez niego mnie nawrócił. Wtedy drze się spowiednik. Masz pani w niego nie wierzyć. A on odpowiada, proszę księdza, ja w Natanka księdza nie wierzę. Ani w księdza tu w koło nie wierzę. Ja tylko wierzę w Pana Jezusa, bo mnie dotknął.
I ta ostatnia myśl sprawiła, że wyciszył się. Kapłan, który jest narzędziem Boga, zapomniał o jednym, że ten czas jest czasem przedziwnej łaski. On o tym nie wie. Nie chce sobie dopuścić do uszu tę wiadomość. Dlatego mu Pan Bóg aż z zagranicy przysyła rekina, by przejrzał. Posługując się jego wiarą, łaską nawrócenia tego rekina, aby otworzyć oczy kapłanowi. Nie są w stanie zrozumieć, że bramy królestwa się przymykają. Skupiają się na literze prawa, własnego myślenia, własnych sądów. Wy, którzy wstąpicie na tę drogę, Pan mówi bardzo prosto, dusze wasze zostaną ocalone. Podam inny tekst. Pomogę wam iść, kiedy będziecie upadali. Ja już was nie wypuszczę. Czekam wytrwale u bram mego świata, aż zobaczę wzywającą mnie duszę. Czekam i wypatruję jej z tęsknotą. A kiedy się zbliży tak blisko, żebym mógł ją uchwycić, niech będzie pewna, że uchwycę ją w moje ramiona i nie pozwolę zginąć. Dla obrony tej koncepcji myślenia, gdzie znajdziecie w Ewangelii dowód, że jest takie same myślenie w Ewangelii? Syn marnotrawny. Ojciec czekał przed bramą swojego gospodarstwa, siedział w oknie, wypatrywał w stronę, w którą poszedł ojciec, syn. Kiedy go ujrzał na horyzoncie, co robi Bóg? Ojciec wybiega, bierze go w ramiona. Nie pozwoli mu wypowiedzieć swojego oskarżenia, tylko zaczyna. Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko Tobie i przeciwko Bogu. Miał przygotowaną litanię. Tu Bóg wskakuje, ojciec wskakuje ze swoją radosną nowiną. Byłeś umarły, ożyłeś. Tu w naszym orędziu mówi Pan Jezus, czekam wytrwale u bram mego świata, aż zobaczę wzywającą mnie duszę. Czekam. Wypatruję jej z tęsknotą, a kiedy się zbliży tak blisko, nie będę mógł, że będę mógł ją uchwycić, niech będzie pewna, że uchwycę ją w moje ramiona i nie pozwolę zginąć.
Musimy pamiętać, że ta droga jest ofertą miłości Boga względem człowieka, by uchronić go od zatracenia. Jednak człowiek nie może zapomnieć o bezwzględności Boga i o Jego, moi drodzy, żądaniach. Bo Bóg wiele ofiaruje, ale również stawia żądania i jest niesłychanie konsekwentny. Jego żądanie brzmi: żądam całkowitego oddania, poświęcenia i gorącej miłości. Na tej drodze to, co czynimy wraz, to są te dary żertw ofiarnych. To jest bezwzględne, całkowite poświęcenie się i gorąca miłość Boga. O tym będę wam już jutro mówił. Amen.
Zapłać.